Witajcie ciekawscy. Oboje młodzi, utalentowani i mający świetlaną przyszłość przed sobą. Nic dziwnego, że zostali okrzyknięci jedną z najgorętszych par show biznesu. Ale to już niestety przeszłość, bo ten duet przestał istnieć. Timothee Chalamet i Lily Rose Depp nie są już razem. Skąd wzięły się te łamiące serca informacje? Jaka jest historia ich miłości i dlaczego niektórzy uważali, że ich uczucie nie jest prawdziwe? Czy mieli ku temu powody? Zostańcie z nami do końca, by poznać każdy szczegół związku Lily Rose i Timothy'ego, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Aha, i przypominamy też, że wiele ciekawych informacji znajdziecie na naszym Instagramie. Plotki o młodzieńczym romansie Lily Rose Depp i Timothée Chalameta pojawiły się po raz pierwszy w 2018 roku. To wtedy para została przyłapana na randce w Nowym Jorku. Cytujemy. Byli bardzo słodcy, cały czas się obejmowali i wydawali się bardzo szczęśliwi, donosiło wtedy źródło US Weekly. Jak możecie się domyślać, łączącą ich relację błyskawicznie zainteresowały się światowe media i prasa. Młodzi, zdolni, sławni. W zasadzie nie mogło być inaczej. Lily Rose Melody Depp to w końcu jedyna córka aktora uwielbianego za rolę Jacka Sparrowa z kilku części kasowego hitu Piraci z Karaibów oraz wielu innych głośnych produkcji, czyli Johnny'ego Deppa oraz francuskiej piosenkarki, aktorki, modelki Vanessy Paradis. Przy takich rodzicach to, że urodzona 27 maja 1999 roku w Paryżu, stolicy Francji, Lily Rose będzie chciała wejść w świat show biznesu, było bardziej niż pewne. I tak się stało. Swoją karierę rozpoczęła w wieku niespełna 16 lat, gdy w kwietniu 2015 roku pozowała dla australijskiego magazynu Oyster. Szybko została zauważona, ale z takim nazwiskiem to chyba nie trudne. W końcu córka Paradis i Deppa to młoda przedstawicielka hollywoodzkiej arystokracji. Już w lipcu tego samego roku po raz pierwszy pokazała się jako modelka dla Chanel i od tej pory regularnie nosi stroje jako reprezentantka tego słynnego domu mody. Dziewczyna nie poprzestała jednak na modelingu. Pokazała, że jest wszechstronna jak jej rodzice i weszła też w świat kina. W tej dziedzinie swoją przygodę rozpoczęła jeszcze w 2014 roku w epizodycznej roli napisanej specjalnie dla niej w filmie Kieł. Ale to 2015 rok, zarówno w sferze kariery modelki, jak i aktorki, był dla niej niewątpliwie przełomowy. Lily obsadzono wówczas w dwóch produkcjach, Planetarium z Natalie Portman oraz Tancerce. Zagrała jeszcze kilka ról, głównie w francuskojęzycznych produkcjach, dzięki czemu doskonaliła swoje umiejętności. A za film L'Homme Fidèle z 2018 roku otrzymała nominację do Nagrody Cezara. Jednak to Król z 2019 roku jest zdecydowanie największym projektem, w jakim dotychczas wzięła udział. Uwaga, hasło pod rozdanie: Król. I właśnie, oto wraz z jej drogą filmową doszliśmy do sedna sprawy, czyli do Timothée Chalameta, bo to właśnie ta wspomniana produkcja połączyła ich losy. Mówi się, że poznali się na planie w czerwcu 2018 roku i szybko okazało się, że mają się ku sobie. Ona, młodziutka dziewczyna, córka gwiazdora Hollywood, wypływająca na szerokie wody, on niespełna 4 lata starszy chłopak z już ugruntowaną mocno pozycją. Brzmi jak wstęp do pięknej historii miłosnej, prawda? Cóż, historia urocza, ale jak niestety się okazało, krótka. Jednak zanim do niej szczegółowo przejdziemy, czy wiecie, jak Timothy'emu w tak młodym wieku udało się zostać gwiazdą kina? Krucha sylwetka, szlachetna uroda i ogromny talent. Nic dziwnego, że zawładnął umysłami i sercami milionów widzów.
Timothee Chalamet urodził się 27 grudnia 1995 roku w Nowym Jorku. Chłopak nie zainteresował się światem sztuki przez przypadek. Jego matka to amerykańska aktorka i tancerka Nicole Flander. Jego ojciec zaś to pracujący dla UNICEF-u Francuz Marc Chalamet. Z tego powodu Timothee mówi biegle po francusku i ma podwójne obywatelstwo. Od dobrych kilku lat aktor jest ulubieńcem młodej widowni na całym świecie, a dziś w wieku 24 lat staje się prawdziwą ikoną kina. To wszystko nie przyszło jednak nagle. Swoją karierę rozpoczął w bardzo młodym wieku. Początkowo grał w reklamach, potem wcielał się w epizodyczne postaci w serialach telewizyjnych, a także odgrywał małe role na deskach Off-Broadwayu. Aż wreszcie w 2012 roku wystąpił w 8 odcinkach serialu Homeland, gdzie grał zbuntowanego syna prezydenta USA. Rola w tej popularnej produkcji sprawiła, że został zauważony i zaczął pojawiać się w coraz więcej liczbie tytułów. W 2014 pojawił się jako syn Matthew McConaughey'a w bardzo wysoko ocenianym filmie Interstellar. Timothee nie próżnował ani trochę. Wcielając się w kolejne role, wspinał się coraz wyżej. W 2016 roku zachwycił krytyków rolą w niezależnym dramacie Pani Stevens, gdzie grał cierpiącego na zaburzenia tożsamości Billy'ego. Zaczęto go wtedy porównywać do młodego Jamesa Deana. Stamtąd trafił do dwóch produkcji z 2017 roku, które uczyniły go wielką międzynarodową gwiazdą. Wiecie, które filmy mamy na myśli? Jeśli nie, już mówimy. Pierwszym z nich był film Lady Bird, gdzie wystąpił jako obiekt westchnień głównej bohaterki granej przez Saoirse Ronan. Zarówno obsada, jak i obraz zachwyciły widzów, a produkcja zdobyła aż 5 nominacji do Oscara. Drugim niezwykle ważnym tytułem w jego dorobku artystycznym jest film Tamte dni, tamte noce, gdzie zagrał główną rolę. Na potrzeby tej produkcji młody aktor nauczył się mówić po włosku oraz grać na gitarze i trochę na pianinie. Brawurowa i odważna kreacja przyniosła mu zachwyt widzów oraz krytyków, a Timothee otrzymał tytuł największej aktorskiej nadziei kina i szereg nominacji takich jak BAFTA, Złoty Glob, Oscar. I tak nadszedł 2018 i 2019 rok, a wraz z nim praca nad nowymi filmami, które też stały się docenianymi produkcjami z udziałem chłopaka, czyli Mój piękny syn, Małe kobietki i wspomniany Król, który każdy mógł obejrzeć na platformie Netflix. Jak już mówiliśmy, to podobno właśnie tam, na planie historycznego filmu w czerwcu 2018 roku, Timothee poznał Lily. A już w październiku paparazzi sfotografowali ich w czułych objęciach na ulicach Nowego Jorku, zaś 2 miesiące później zostali zauważeni podczas spaceru po Paryżu. Jednak Chalamet zlekceważył pogłoski o randkach, gdy pojawił się na Złotych Globach początkiem stycznia 2019 roku, gdzie jego partnerkę zabrał swoją mamę. Zapytany wówczas o status związku z Lily Rose Depp, umiejętnie unikał odpowiedzi. Kiedy padło pytanie, czy planuje spotkać się z panną Depp po gali, odpowiedział z uśmiechem na twarzy: jestem tu z mamą. Później przez wiele miesięcy niewiele mówiono o plotkach związanych z relacją jego i Lily. W zasadzie sprawy ucichły aż do września. Tak to naprawdę sporo czasu. Wówczas oboje uczestniczyli na festiwalu filmowym w Wenecji, gdzie odbyła się premiera filmu, nad którym pracowali. Lily Rose Depp pojawiła się na czerwonym dywanie w różowej szyfonowej sukni bez ramionczek domu mody Chanel, a u jej boku pojawił się Timothee Chalamet, ubrany w srebrny garnitur od Haider Ackermann. Uśmiechnięci pozowali wspólnie do zdjęć na czerwonym dywanie, a pomiędzy nimi można było zauważyć wielką sympatię.
To wtedy zostali okrzyknięci jedną z najgorętszych par show biznesu. Jednak już niedługo później ich zdjęcia wzbudziły podejrzenia fanów. Niektórzy sądzili bowiem, że ich związek może być udawany. Dlaczego? Już wyjaśniamy. Kilka dni po wspólnym debiucie na czerwonym dywanie zauważono ich na pokładzie jachtu. Para spędzała razem romantyczne chwile w promieniach włoskiego słońca. Gorące, dość intymne zdjęcia pary trafiły do sieci i wydawałoby się, że nikt nie będzie miał wątpliwości, że są razem. Ale właśnie, nie wszyscy byli jednak zachwyceni tymi fotografiami. Niektórzy fani odebrali ich uniesienia jako nachalne i wymuszone. Zaczęli się wtedy zastanawiać, czy ich związek nie został wykreowany jedynie na potrzeby promocji filmu, w którym obydwoje wystąpili. Cóż, przyznajemy, że wielomiesięczny brak jakichkolwiek informacji o statusie ich relacji i nagle prywatne fotografie zbiegające się z premierą filmu mogą być podejrzane. Ale może to po prostu młodzieńcze porywy uczuć? Jak myślicie? W końcu świętowanie sukcesu, dni wolne od pracy i romantyczne włoskie klimaty na pewno sprzyjały euforii. Jednak od tego czasu znów przez długie miesiące nie działo się między nimi nic, czym żyłaby prasa i media. Nie zamieszczali na swoich social mediach nawet wspólnych zdjęć. Uważacie, że młodzi aktorzy potrafią tak umiejętnie strzec swojej prywatności? Czy fani, podejrzewając wykreowany związek, mieli trochę racji? A może po prostu ich relacja miała status to skomplikowane? Cóż, nie wiadomo, czy w ogóle się tego dowiemy. Choć Timothée zdobył serca widzów i szacunek krytyków filmowych, tak naprawdę nie jest łatwo zdobyć informacje o jego życiu uczuciowym. Chalamet jest bardzo ostrożny w tej kwestii i niechętnie opowiada o tej sferze w wywiadach. Lily natomiast, urodzona w rodzinie gwiazd, na przykładzie rodziców zapewne doskonale wie, że własnych tajemnic lepiej nie zdradzać publicznie. W końcu jej ojciec Johnny Depp zostawił matkę swoich dzieci i związał się z Amber Heard, a znowu ich małżeństwo zakończyło się wielkimi skandalami, którymi żył cały świat. Być może młodzi aktorzy uczą się na błędach starszych od siebie ludzi z branży i własne sprawy wolą załatwiać za zamkniętymi drzwiami. Coś w tym musi być, ponieważ wiadomość o końcu związku Lily i Timothy'ego uderzyła w media nagle. Musimy zaznaczyć, że pomimo różnych spekulacji fanów na ich temat, przez ponad rok młodzi aktorzy uważani byli w światowych mediach za parę. Skąd więc ta nagła informacja o końcu ich miłości? Cóż, Chalamet pojawił się w najnowszym majowym numerze British Vogue, w którym został określony jako singiel. Wiecie, to nie jest prasa bulwarowa, tylko jeden z najbardziej prestiżowych magazynów na świecie. Tak naprawdę nie wiadomo, co działo się między dwojgiem młodych aktorów, ale informacji podanej w British Vogue raczej można wierzyć. Więc to już oficjalne, Lily Rose Depp i Timothee Chalamet nie są już razem. Choć to, co ich łączyło, starali się zatrzymać dla siebie i nie dawali powodów do plotek, bez tych się oczywiście nie obeszło. I oboje poznali smak błyskawicznie rozchodzących się pogłosek. Swego czasu prasa szukała rewelacji w znajomości Timothée z Saoirse Ronan, z którą miał okazję pracować już kilkukrotnie. Zaś kilka miesięcy temu rozpisywano się o relacji Lily Rose Depp z aktorem znanym z młodzieżowego serialu Riverdale, Colem Sprousem, który z kolei już od 3 lat związany jest z Lili Reinhart. Plotki o ich bliskiej zażyłości ujrzały światło dzienne zaraz po ceremonii wręczenia Złotych Globów, kiedy oboje byli na imprezie w klubie bez swoich partnerów. Tak, to wystarcza, by ruszyła machina domysłów. Jednak wówczas bliskie im źródło zapewniło, że między córką Deppa i Sprousem nie ma nic oprócz pięknej przyjaźni. Zarówno Lily Rose, jak i Timothée byli wcześniej w związkach. I to całkiem długich jak na młody wiek i świat show biznesu. Panna Depp była związana z 28-letnim brytyjskim modelem. Ash Stymest był jej chłopakiem przez 3 lata.
Z kolei Timothee Chalamet mocno trzymał swoje życie uczuciowe z dala od błysków fleszy i być może przez to mało kto wie, że jedną z jego pierwszych dziewczyn była córka Madonny, Lourdes Leon, z którą umawiał się przez prawie 4 lata i wciąż pozostaje w przyjacielskich stosunkach. Czy jeśli przygoda miłosna jego i Lily Rose faktycznie zakończyła się na dobre, również uda im się utrzymać przyjacielskie relacje? Jak myślicie? Świat show biznesu, choć nam może wydawać się wielki, wcale taki nie jest. W rzeczywistości znaczna większość artystów się zna i na przestrzeni lat wielokrotnie razem współpracuje. Czy Lily i Timothée wystąpią jeszcze kiedyś razem na ekranie? To się okaże. A teraz powiedzcie nam, ciekawscy, co o tym wszystkim myślicie. Jak odbieracie ich związek? Jesteście w tej grupie, która uważa, że to uczucie zrodziło się na potrzeby promocji filmu, czy uważacie, że takie insynuacje są mocno krzywdzące? Żałujecie, że historia tej pary dobiegła końca? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli podobał się Wam ten film, podajcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!